Mamciu, co tu się wyrabia?
Najwyraźniej ktoś prowadzi wykopaliska archeologiczne.
Ej, ciekawe czego szukają.
Czegokolwiek by nie szukali, coś mi mówi, że to ma związek z naszą zagadką.
Dobrze, rozejrzyjmy się tutaj.
Co to za badziewie?
Węgiel.
Można nim pisać i rysować. Weźmy go ze sobą.
O, ten węgiel się z pewnością przyda do odrysowania tej mapy, którą żeśmy znaleźli bezpośrednio w piramidzie. Dobrze, czy coś tu możemy jeszcze zrobić? Tu mamy jakiś wielki obelisk.
Myślisz, że jeszcze coś znajdziemy?
Myślę, że przydałaby się mapa.
No, z pewnością mapa by się jakaś nam przydała. Tu jakieś fajerwerki. Czy coś jeszcze tu możemy zrobić? Możemy pójść tam w głąb tych wykopalisk? Fajnie by było. No, ale niestety... No? Nie. No niestety nic z tego. Także musimy się, moi drodzy, cofnąć z powrotem,
Wracamy na statek, kochani.
żeby zapłacić 2,50.
Szkoda, że nie znaleźliście tego, czego szukaliście.
Nie wracamy z pustymi rękami.
Ale z pustymi brzuchami.
Bez obawy. Jestem pewien, że jeszcze tu wrócimy.
Tam do czarta, zapomniałem wam wydać resztę. Mogą być egipskie monety?
Na pewno się przydadzą.
To załatwione.
Dobra, zdobyliśmy też monetę, dzięki której będziemy mogli zdobyć drugi kawałek amuletu ze skarabeuszem. Także super. Okej, także cofnijmy się.
Dalej, kochani, wrócimy tą samą drogą.
Jasne, napiłbym się oranżady.
Ja też.
Nie mówiłem nic o oranżadzie.
Jasne, zjadłoby się kanapkę.
Rany, ten sfinks wygląda naprawdę zagadkowo.
No, widziałeś, jak się do mnie uśmiechnął?
Dobrze, myślę, że dobrym wyjściem z całej tej sytuacji będzie skierowanie się już bezpośrednio do tego automatu.
Coś mi się zdaje, że wracamy do miasta.
Jeść.
Ej, może tym razem coś wtrząchniemy.
No, jakąś kanapkę albo Scooby chrupki.
Może w mieście znajdziemy jakieś wskazówki.
O, wskazówki.
<laughs> Dobrze, chodźmy do tej pizzerii.
Nie pogardzę szklaneczką Asir.
Na zdrowie!
Asir to znaczy sok.
Może ci państwo nam coś powiedzą. Nic z tego, najpierw wskazówki, potem brzuch.
Podejście numer 2. No i no weź Welma, no. No daj im gryza. <laughs> Nie bądź taka. Już byś pozwoliła im zjeść tą pizzę. No już za drugim razem. No moi drodzy, może za trzecim się uda. Kto to wie? Dobrze, porozmawiajmy z tym państwem.
Nie ma co, żar się leje.
Aha.
Stare melodie przypominają mi szczęśliwe czasy.
Dość mało mówi.
Zamówmy piwo korzenne. Ja stawiam.
Super.
Jesteś podobna do młodej przewodniczki, która nas oprowadzała.
Mówi pan o mojej kuzynce? Widzieli ją państwo?
Nie wiem, czy to była twoja kuzynka. Być może. Wczoraj mieliśmy się z nią spotkać przy Sfinksie. Niestety się nie pojawiła.
Bardzo żałuję. Tak miło się z nią gawędziło. Przyjechaliśmy z Kansas, wiecie.
Tak, jesteśmy turystami.
<laughs> Nigdy bym nie zgadł.
Bez jej pomocy nie trafilibyśmy do wielu miejsc. Ciekawe, gdzie ona się teraz podziewa.
Też się zastanawiamy.
Dziś mamy rocznicę ślubu.
32 lata minęły jak jeden dzień.
Nie możemy sobie przypomnieć melodii, przy której dźwiękach kiedyś tańczyliśmy.
Próbujemy ją odtworzyć, brzdąkając łyżką o butelki. Pomożecie nam?
Ale spróbujemy. Czemu nie?
Wystukam kilka dźwięków. Ciekawe, czy będziecie umieli powtórzyć kolejność.
O kurczę. Długie to. Chwila. Dobrze, poszło dobrze.
Tak, hurra! O, to ta melodia, dziękujemy. Pięknie wam dziękujemy. Taka ładna melodia. Proszę, weźcie ten drobiazg. Może pomoże wam odnaleźć waszą znajomą.
Ma się ten słuch.
Podejrzani i wskazówki.
Haczyk na ryby. Jakiś wilk morski na pewno chciałby go odzyskać.
Dobrze, mamy kolejny dowód, który jak najbardziej pasuje do Izmaela. Maszta. Mamy też już naszą parkę podejrzanych. Piklingowie.
Bob i Edna Piklingowie, turyści z Kansas.
Dobrze, na pewno to jest ich koszulka. Nie jesteśmy już w Kansas. <laughs> Dobrze, to jest takie jednoznaczne. Dobrze, poszukajmy dalej poszlak.
Spróbujmy otrzymać w końcu ten drugi fragment tego amuletu ze skarabeuszem. Dobrze by było.
Spróbujmy. Nie ma to jak dobra rozrywka.
Tak.
Skoro mamy już hajs, także możemy się zabawić.
Żeby zatrzymać migające światełka, naciśnij duży guzik. Dookoła, dookoła, złap mnie, złap! Nagroda woła!
Aha. Dobra, mamy to.
Jupi! Udało się!
To jakiś kamulec.
Scooby chrupki!
To nie jest żaden kamulec.
To lepsze niż Scooby chrupki. Połówka medalionu ze skarabeuszem. Założę się, że to jakaś wskazówka. Ciekawe, skąd się tu wziął.
Dobrze, możemy jeszcze raz?
To mi wygląda na łamigłówkę.
Tak, moja główka już się złamała.
Powiedzcie, że mogę jeszcze raz, ale tak bez monety. No, pewnie, że tak.
Wygraliśmy pudełko Scooby chrupków.
Scooby-Doo!
No w sumie w takich automatach jest chyba tak, jak dobrze pamiętam, że ma się 3 życia. I do iluś tam skuch można grać, nie? O, szkoda tej figurki. No dobrze, no to nasze łakomczuchy, została nam kanapka. No to smacznego.
Wygraliśmy cheeseburgera! Cheeseburger!
Nie podzieliłeś się ze Scoobym. No i zepsuliśmy automat. O, jak szkoda. <laughs> No trudno, ale zdobyliśmy już cały amulet i możemy teraz spokojnie iść do piramidy.
Wychodzimy, a mnie nadal kiszki marsza grają.
No przecież zjadłeś burgera. Nie podzieliłeś się ze Scoobym, chciałbym wspomnieć, nie? Dobrze, zobaczmy, czy pod tym namiotem w końcu będzie jakiś sprzedawca.
Chodźmy.
Przyjaciele, witajcie w królestwie dywanów i chodników. Znajdziecie tu wszystko, czym można wyścielić podłogę.
Jaka jest różnica między dywanem a chodnikiem?
Około 2 metry długości.
Okej. No i proszę, kogo my tu mamy? Ponownie widzimy się z naszym Izmaelem. Tak on miał na imię?
Przyjaciele, nadal węszycie, jak widzę.
Czy możemy ci pokazać ten medalion?
To nie to. Spróbuj jeszcze raz.
No niestety nie.
No i co ja biedny teraz mam zrobić? Okropny tutaj bałagan.
Chodniki z takim samym wzorem powinny leżeć razem. Pomożecie mi je uporządkować?
Ale chwila, jak z takim samym wzorem? Przecież wszystkie mają ten sam wzór. Aha, dobra, bo to jest... Dobra, wiem, to jest znalezienie jakby karty do pary, to tak się normalnie grało. A tu zamiast kart mamy dywany. <laughs> Dobra, już kumam. Niebieski. Tu są dwa zielone. Dobra, to mamy raz. Żółty, tu niebieski. To był chyba niebieski. Dobrze. Fiolet. Hej, idzie nam sprawnie. Żółty dywan. O, tu były od razu. No, proste to jest. Nie ma żadnego problemu z tym. Powiem wam, że w tamtych wcześniejszych częściach się tak zdarzało, że niektóre minigierki były takie dość upierdliwe. Przypomina mi się ta długa minigierka z lampionami, gdzie było mnóstwo etapów. Tutaj w porównaniu do tej części jest minigierka troszkę większa, ale nie ma jeden etap, nie? Także ona nie męczy aż tak bardzo.
Piękne są te moje dywany i chodniki. Mogę tak stać przez cały dzień i je podziwiać. No dość tych zachwytów. Dziękuję. Dam wam jedną rzecz, taki mały prezencik. Znalazłem coś, co może wam pomóc w rozwiązaniu zagadki.
Dziękuję ci.
Podejrzani i wskazówki.
Identyfikator turysty. Szkoda, że nazwisko jest zamazane.
No kurczę. No to, moi drodzy, mamy zagwozdkę. Mamy dwie poszlaki, które ewidentnie wskazują na piklingów, albo dwie wskazówki, które wskazują na Izmaela. Także ostateczną odpowiedź będziemy może mogli sobie zdefiniować na podstawie ostatecznej wskazówki.
Jak skończysz przeglądać listę podejrzanych i wskazówek,
Bo na razie niczego nie wiemy i nie jesteśmy niczego w 100% pewni. No dobrze, powiem wam, że ten sprzedawca dał nam już drugą wskazówkę.
Rozejrzyjmy się jeszcze raz.
To się w poprzednich częściach nie zdarzało, żeby jedna postać drugoplanowa dawała nam już aż dwie wskazówki. To też jest bardzo ciekawe i fajne rozwiązanie.
Jalla, czyli naprzód.
poznaję to miejsce.
Dobrze, chodźmy do piramid.
Dalej, kochani, musimy działać szybciej niż mumia.
No, kochani, mamy zagadkę do rozwiązania.
Rozwiążmy ją przed obiadem. Umieram z głodu.
Jestem ciekaw, czy fabularnie będziemy mogli się zbliżyć w jakiś sposób do tej mumii. Nie mam tu na myśli tego końcowego momentu jej złapania, tylko tak gdzieś w trakcie, nie?
Wróćmy do piramidy.
Fajnie by było.
Skupmy moc. W środku na pewno znajdziemy jakieś wskazówki.
Natomiast w tym momencie chodźmy sobie odbić tą mapę.
Dokąd teraz?
Na obiad!
No, na obiad już jest za późno.
Popieram, Scooby.
Na obiad już jest za późno, szczególnie w momencie, kiedy to nagrywam. <laughs> Ewidentnie już jest za późno na obiad.
Chodź, Fred, zajrzyjmy jeszcze raz do komory sługi. Może coś przeoczyliśmy.
No, z tamtego pomieszczenia weźmiemy sobie mapę. Tą oto tutaj mapę. Dobrze, weźmy sobie ten węgiel.
Mamy serwetkę i węgiel, Fred.
Użyjmy ich do przerysowania mapy.
To był świetny pomysł. Patrz, to chyba ważna wskazówka. Kamień z Pensetty. Ciekawe, co to?
Przekonamy się. Na pewno go znajdziemy, bo mamy kopię mapy.
Okej.
To nie to. Spróbuj jeszcze raz.
Mamy mapę, w której był wskazany coś przy obelisku.
Wracajmy i dołączmy do reszty.
No to w takim razie musimy się tam dostać.
Ruszmy się, kochani!
Ale czekajcie, ja wspominałem coś o mumii, że fajnie by było ją jeszcze zobaczyć, ale zapomniałem, że myśmy ją przecież już widzieli w tej cutscence, kiedy Scooby z Kudłatym w wagoniku uciekali właśnie przed tą mumią, znajdując jednocześnie Dafne.
Ruszmy się, kochani!
<laughs> Moje pewne niedopatrzenie.
Ej, chyba już tutaj byliśmy.
Dobrze, chodźmy. Aha, do Sfinksa.
Dalej, kochani!
I od Sfinksa w prawo na łódź i na drugą stronę.
O, jaki ten sfinks wielki.
W Egipcie archeolodzy odkryli wiele sfinksów, ale ten jest największy.
Powiem wam, że jak na pierwszy raz nie miotam się i fajnie to sprawnie idzie.
Wracamy na statek.
Świeże ryby!
Muszę przyznać.
Racja, Scooby. Musimy się jakoś przedostać na drugi brzeg.
Może kapitan Maszt weźmie nas na swój statek.
Muszę przyznać, że naprawdę dość sprawnie mi to idzie. <laughs> Jak na grę z PEGI 4, PEGI 5, ile ona tam ma?
Wołajcie na mnie Ismael. Wołajcie mnie do jutra. Wołajcie jak głośno chcecie, ale nie wołajcie mnie za późno na obiad.
Aha, okej. <laughs> Dobrze, wejdźmy na pokład jego statku. I na drugą stronę Nilu.
Widzę, że nie dajecie za wygraną.
Tym razem wiemy, za czym się rozglądać.
Za kamieniem!
Za kamieniem z Pensetty. I tym razem mamy mapę.
Rozejrzyjmy się jeszcze raz.
Mam nadzieję, że Scooby trzyma się jeszcze na łapach.
<laughs> Na razie solidnie się trzyma. Dobrze, wyciągnijmy sobie tą mapę. Kamień z Pensetty. Mamy tutaj takie miejsca archeologiczne. I to, gdzie mamy zaznaczony X, jest gdzieś z tyłu po lewej stronie. To chyba chodzi o to.
No dobra, Scooby, kop przy kamiennej ścianie. Według mapy kamień z Pensetty jest właśnie tam.
Scooby-Doo-Bidoo!
No i mamy.
Dobra robota, Scooby-Doo. Szybko, zabierzmy stąd ten kamień.
Dobrze, moi drodzy, mamy ten kamień. Ale co z nim mamy zrobić, nie mam zielonego pojęcia. Dobrze, wróćmy się za Sfinksa.
Zabierzmy ten kamień na drugi brzeg.
Tam były jakieś hieroglify i nie wiem, czy przypadkiem nie trzeba połączyć sobie tego kamienia z tym.
Taszczycie ze sobą niezły balast, moi przyjaciele.
To nie żaden balast, tylko wielki kamulec.
Wielki i ciężki.
Zaniesiemy ten kamień do Sfinksa.
Dobrze, chodźmy tam za Sfinksa.
Dalej, kochani, wrócimy tą samą drogą.
Powiem wam, że bardzo mi się podoba te scenki, te cutscenki. Tylko minusem jest to, że na tyle często one występują, że nie jestem w stanie powiedzieć to, czego chcę na tych nagraniach, <laughs> na tych odcinkach.
Idziemy, trzeba sprawdzić, co jest z tyłu.
Moglibyśmy to sobie podarować.
Jesteśmy, nic się tu nie zmieniło.
Nadal nie wiemy, co znaczą te symbole. Musi być jakiś sposób na rozszyfrowanie ich.
Dobrze, sprawdźmy, czy ten kamień z hieroglifami nam w tym pomoże.
Patrzcie, te symbole wyglądają identycznie jak te na kamieniu z Pensetty.
Naciskajmy symbole na ścianie w takiej samej kolejności, w jakiej zapisane są na kamieniu.
No i super, słuchajcie. Mamy hasło, musimy tylko w dobrej kolejności dotknąć te hieroglify. Dobrze, mamy jakąś panią z kaczką na głowie. <laughs> Potem mamy skarabeusza z łódeczką, pióro z wężykami, kółeczkami i półokręgiem i jakiegoś psa, sokoła i węża.
Słyszycie?
I to voila.
Nareszcie coś się dzieje.
O, zmykajmy stąd!
Tak?
Zaraz, to chyba jakieś wrota.
W dodatku się otwierają.
Może tam znajdziemy naszą kuzynkę Velmy.
Za Chiny nie wejdziemy do środka. Mowy nie ma, żebyśmy weszli do środka.
A zmienicie zdanie za 3 Scooby chrupki?
A z trzeciej strony to nie ma tam nic strasznego.
No pewnie, że ze Scooby chrupkami na pewno tam wejdziecie. Także raz, dwa i trzy.
No kochani, czas ucieka.
No.
Kurczę, tu nie jest strasznie. Tu jest ciemno i strasznie.
O, strasznie.
Niewielkie to pomieszczonko.
Musi tu być jakieś inne pomieszczenie. Poszukajmy drzwi.
No, jest naprawdę ciemno. Natomiast jesteśmy przygotowani na tą ewentualność i mamy ze sobą latarkę.
Dobrze, że mamy latarkę. Dalej, kochani.
Scooby-Doo!
Ej, ale fajowska płaskorzeźba.
To chyba słońce.
W tej rzeźbie brakuje jednego fragmentu.
Czyżby brakowało, słuchajcie, amuletu skarabeusza, który mamy w ekwipunku? Chyba tak. Dobrze, ale zanim go tam wtrynię, czy ja mogę coś znaleźć jeszcze?
To nie jest dobry pomysł.
Coś dotknąć?
W tej rzeźbie brakuje jednego fragmentu w kształcie skarabeusza.
Może uda nam się go znaleźć.
No dobrze, dobrze wiem. Tylko ja chcę tu jeszcze coś pomacać. Dobrze, raczej chyba nic więcej nie ma takiego. Także włóżmy ten amulet ze skarabeuszem na swoje miejsce.
No kochani, mamy cały medalion ze skarabeuszem.
Sprawdźmy, czy pasuje. To w końcu nie boli. Co ja gadam? Pewnie, że boli.
Pasuje jak ulał.
No to się okaże.
O kurczę!
To są wrota, a kluczem był medalion.
To Telma! Znalazła się!
Nareszcie! Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że cię widzę, Velmo. Bałam się, że zostanę tu na zawsze.
To straszne, ale kto cię tutaj zamknął?
O, wszystko stało się tak szybko i niespodziewanie, że nie zdążyłam się przyjrzeć, ale naturalnie mam kilka typów.
No to szukajmy dalej. W końcu znajdziemy winowajcę.
A kogoż my tu mamy?
To mumia!
No proszę. Ups.
Co?
Kto się przebiera za mumię? Wybierz i wskaż na ekranie.
No dobrze, moi drodzy. Doszliśmy już do końca naszej zagadki. Musimy już wytypować naszego ostatecznego winowajcę całych tych zamieszek i wytypować, który z tych naszych pięciu podejrzanych jest naszą mumią. Dobrze, mamy tak, koszulkę, nie jesteśmy już w Kansas. To mamy do piklingów, tak samo jak z zniszczonym identyfikatorem.
Wybierz podejrzanego, a my sprawdzimy, czy masz rację.
Kolejne to mamy tak, pierścień, haczyk do ryby i mokre bandaże. Mokre bandaże, no to wydaje mi się, że do Izmaela będą pasowały z uwagi na to, że pracuje, jakby nie patrzeć, przewożąc turystów z jednego brzegu Nila na drugi brzeg Nila. Także wydaje mi się, że to może być wskazówka, która ewidentnie będzie obarczać jego winą.
Czy mumia jest prawdziwa? A może to tylko ktoś w przebraniu? Wskaż, kto według ciebie przebiera się za mumię.
Dobrze, Scrappy. <laughs> Nie przerywaj mi, bo właśnie przechodzę do konkretów. Dobrze, w takim razie wydaje mi się, że naszą mumią będzie Izmael Maszt. Także wybierzmy go i sprawdźmy, czy faktycznie się nie mylę.
A więc to Ismael Maszt.
Co?
No tak, to było jasne.
Widzę, że udało wam się złapać złodziejaszka. Dlaczego to zrobił?
To jasne. Ismael niewiele zarabiał na przewożeniu towarów, więc postanowił dorobić, upłynniając skarb. Najpierw uwięził Telmę, a potem chciał przepłoszyć wszystkich turystów i splądrować piramidę.
Taki miał plan, Fred, ale stał się nieostrożny i gubił fanty, które wy znajdowaliście.
Na pewno by się udało, gdyby nie wy, wścibskie dzieciaki.
Teraz zamiast liczyć pieniądze, będzie pan liczył dni do końca odsiadki.
Scooby-Dooby-Doo!
Szkoda, że musimy się rozstać tak prędko, nie miałyśmy nawet okazji pogadać.
Naprawdę strasznie mi przykro, ale czekają na mnie kolejne zagadki.
Na nas też.
A dokąd się teraz wybierasz?
Do Addis Abuby. Podobno znajduje się tam wielki skarb, którego strzeże zombie.
Zombie?
To ty sobie tam jedź, a my zostaniemy tutaj.
<laughs> Nie ma się czego bać, zombie naprawdę nie istnieją.
Ciągle mu to powtarzam.
To do zobaczenia.
Do widzenia! Uważaj na siebie!
Pa, pa!
No dobrze, dokąd teraz? Do Paryża?
Do Aten?
Do Istambułu?
Jedźmy tam, gdzie nie ma mumii.
I gdzie nie ma duchów.
Ale za to są naleśniki.
Super, naleśniki!
O mamciu, to dopiero była przygoda.
O kurczę, tutejszej kuchni inaczej nazwać nie można.
Dobrze, moi drodzy, dotrwaliśmy do końca naszej przygody. To jest dobre podsumowanie naszej drużyny, zastanawiając się, jaką
Chodziło mi o mumię.
Mumie?
kolejną trasę obejmą.
Gdzie?
Także bardzo, bardzo serdecznie Was zachęcam do
Coś mi się zdaje, że chłopaki wciąż mają pykę.
zaproponowania mi, z którą częścią ewentualnie mógłbym się jeszcze zmierzyć.
Ej, nic z tego, stary. Ja nie owijam w bawełnę. Chwytasz? Nie owijam to a propos mumii.
Słowem podsumowania, bardzo mi się podoba ta część, klimaty jak najbardziej mi odpowiadają, iście egipskie.
Świerszcze?
Nasza zagadka z mumią była bardzo przyjemna.
Niektórzy ludzie wierzą, że w piramidach działają siły nadprzyrodzone.
W każdym razie piramidy robią ogromne wrażenie.
Wydaje mi się, że to była krótsza część z serii gier o Scooby-Doo w porównaniu do poprzednich części.
Niektórzy wierzą, że piramidy zbudowali kosmici i używali ich jako platform startowych dla swoich latających spodków.
Takie lekkie odczułam wrażenie, że tą część, pomimo że przechodzę ją pierwszy raz, wyjątkowo szybko udało mi się ją przejść.
To mnie nie przekonuje. Myślę, że piramidy zbudowali ludzie na zamówienie faraonów, takich jak Amenhotep.
To jest taka moja mniej więcej konkluzja na ten temat.
Fred, znowu zaglądałeś do notatnika Telmy?
Co mi się jeszcze bardzo podobało? Podobało mi się to, że za każdym krokiem, przy każdej
Ej, zauważyliście, że ten sfinks nie ma nosa?
Widocznie mu odpadł.
aktywności, prawie przy każdej aktywności, była cutscenka filmowa i faktycznie można się było poczuć, oglądając choćby film
Według anegdoty nos odstrzelił Sfinksowi jeden z żołnierzy Napoleona podczas wyprawy do Egiptu.
Dobrze, że matka Napoleona lubiła Napoleonki, a nie na przykład Ptysie.
animowany, co jest dla mnie bardzo dużym plusem, jeżeli chodzi o ten tytuł.
<laughs>
Ta część jest według mnie dzięki temu bardziej dopracowana w porównaniu do
Weź przestań, to nie był taki zły tekst.
Miło było, choć trochę się smażyliśmy w tym pustynnym skwarze.
poprzednich części, jaką ogrywałem na tym kanale.
Miło, bo wszyscy przypominaliście mi przekąskę.
I uważam takim słowem podsumowania, tak
Dlaczego?
Bo w tym skwarze smażyliście się jak skwarki.
podliczając tą część, że mógłbym jej spokojnie dać taką mocną dziewiątkę, ocenę 9 na 10, jeśli chodzi o cały cykl z serii gier o Scooby-Doo.
<laughs> Żadnych komentarzy? Dowcip był aż tak cenny?
No dobra, co dalej?
Bardzo chętnie, bardzo, bardzo Wam dziękuję
Ale o co ci chodzi?
Dokąd się wybierzemy?
za dotrwanie do tego momentu. Zachęcam do zasubskrybowania
Nadal jesteście głodni?
Ej, na walkę z oszustami zużywa się minimum 5000 kalorii dziennie, Fred.
kanału, zostawienia łapki w górę, podzielenia się komentarzem w sekcji pod spodem.
Gdzie on to wszystko mieści?
Także bardzo chętnie bym
No, wiesz...
Cofam pytanie.
chciał, żebyście również
Wolę nie wiedzieć.
Ej, stary, masz jeszcze gumę do żucia?
wytypowali kolejną część przygód gier Scooby-Doo, którą byście chcieli obejrzeć, którą nam jeszcze zostało.
Nawet pół listka?
Trochę nam tych części wydaje mi się, że zostało i myślę, że możemy spędzić miło kolejne dobre godziny, czy tam minuty <laughs>
Za późno.
Kudłaty, możesz sobie darować?
wspólnej dobrej zabawy.
Co?
Także bardzo serdecznie Wam dziękuję i trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w następnych materiałach.
Nieuprzejmie, zagłuszasz fajną muzę.
Kiedy ja komponuję.
Także na razie.
Fred, wszystko wskazuje na to, że w wehikule zagadek trzeba wymienić olej.
Spoko, to się dobrze składa, bo w Egipcie olej jest jednym z ważniejszych towarów eksportowych.
Olej to, bracie, i zostań w chacie.
O kurczę!
No co?
To było drętwe, nawet jak na ciebie.
Nie drętwe, tylko oryginalne.
Jak twój strój?
Właśnie, nazwałbym go strojem kempingowym.
Nie zadzieraj z chodzącym ideałem.
Chodzący to on jest, ale do ideału mu daleko. Grunge już całkiem wyszedł z mody.
No, kochani, ruszmy się wreszcie.
Jest jeszcze wiele fajnych miejsc do zobaczenia.
Jeszcze wiele musimy się nauczyć.
A przy drodze widziałem znak do naleśnikarni Al Seco.
Naleśnikarnia Al Secco?
To taka sieć. Co wolisz, stary? Naleśniki czy fryty?
Scooby-Doo-Doo!